Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, taki trochę nietypowy format dla mojego kanału odcinka, ponieważ robimy sobie urbex wraz z moim kolegą. Przywitaj się z nim. No, jak to się nazywa? I będziemy zwiedzać takie pewne opuszczone miejsce, w którym jeszcze nie byłem nigdy. Gdy właśnie, no, mój kolega też zresztą nie był. I będziemy je zwiedzać, wiecie, tam wszystko nagramy, pokazujemy te rzeczy różne. No i tak dalej, i tak dalej. Oraz chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania, łapkowania oraz lajkowania i tak dalej, i tak dalej. A teraz przechodzimy już do naszego obiektu. Dobra, to nasz obiekt tutaj można zobaczyć. Nie jest to co prawda duże, ale wystarczające mi się wydaje. Więc zaraz już się widzimy, jak wejdziemy do środka. Dobra, jesteśmy już pod wejściem, dlatego zrobiłem wtedy, no tak. Dlatego zrobiłem wtedy takie cięcie, ponieważ tam ktoś stał i po prostu chciałem zatrzymać nagrywanie, żeby nas nie zobaczył. Masz zniszczyć kamerę? Może mnie pokazać tylko niżej.
Dobra.
Dobra. Dawaj teraz mi kamerę. Tutaj można zobaczyć. Tutaj wszystkie Ła! Ła, ale piła. Tutaj jest... Co? Jawa, ale... A to jeździ? Wiesz, zobacz, tak spróbuj to popchać lekko.
Nie.
Nie. A, bo to tam się... A, dobra, to jak tyle tego jest aż, no to dobra. No to tak o, jeszcze mamy tutaj... Są takie, to jest rozwalone wszystko. Znaczy, tu są szyby. Tam jest rozwalony dach. Można zobaczyć. Oraz tutaj są tam jakieś mechanizmy, które tam wszystkim... To jest piła. Na tym się kładzie chyba drewno, z tego co wiem. I to podjeżdża i to tnie. Na deski.
Dobra, wchodzimy?
No i tam jest takie koło, które z tego co wiem, chyba to napędza?
Dobra, weź nagrywanie jakieś.
Albo nie wiem, dobra. Nie, tam jeszcze nie, chwilę, czekaj, chwilę. Teraz będziemy tam przechodzić do środka. Tutaj jest przewalone takie coś.
Uważaj, bo to piły.
Dobra. Masz, pokaż mnie tylko niżej trochę. Znaczy nie, można nie pokazać tam. Chwilę. Lipa. Dobra, już jestem.
Dobra, masz.
O kurwa. Ja już jestem tutaj. Widać wszystko ładnie, fajnie. Tutaj mamy chyba... Co to jest? To są chyba systemy zasilające tutaj takie. Tu jest... Ujojoj, tutaj są...
To ja.
A dobra, okej, spoko. Ja sobie myślałem, że tutaj ktoś jest. I tu mamy silnik. Taki duży i tam biegną przewody gdzieś czy coś tam nie widać prawie wcale, ale dobra.
Dobra, pokazaj.
Tutaj są, co?
Ale to dobrze, tam nogi tylko to. Dobra, tutaj jest takie coś.
Dobra, idziemy na górę?
Na górę nie będziemy wchodzić, na górę tylko pokażemy taką kamerę, bo tam, z tego co widzę, patrzcie, te deski na co nie są przymocowane chyba. Tu mamy takie różne te. Również tu mamy ten. Takie coś do przytrzymywania. Dobra, masz. Weź tam na górę. O, w mordę, ale tu miejsce jest. Ty.